No nie jest taki zły chyba, co?
No zresztą jak patrzę na niego, to nawet podobny do tego na zdjęciach, czy na obrazkach. Tylko że on jest troszeczkę nieproporcjonalny, bo patrz, łydki ma takie, tej długości mniej więcej, tak jak ja. Ja mam 1,80 m, 1,50 m, 1,53 m czy coś takiego.
Mhm. Ale on miał 1,50 m chyba, aha.
Uda ma króciuteńkie, tutaj wygląda troszeczkę jak anorektyk, ale chyba z główki go dobrze nawet całkiem nieźle zrobili.
Mhm.
Ładny, równiusieńki nosek, ładne oczka. No i kozia bródka, aż chce się pociągnąć.
Kozia bródka. Ale jest puste. Ja się nie znam.
Nie wiem, pusty jak francuski rogalik.
Dzisiejszy przegląd prasy z ławeczki Henryka Sienkiewicza. To jest chyba ławeczka, przynajmniej tak oficjalnie się nazywa.
No, da się siedzieć, no.
Da się siedzieć, Henryk Sienkiewicz. To dzieło powstało za około 100 tysięcy złotych i wywołuje różnego rodzaju emocje. Tak jak w artykule Tygodnika Siedleckiego Dariusz Szóstek mówi, że ta rzeźba będzie inspirować naszych mieszkańców. Inspiruje do robienia fotek, do różnych komentarzy i te komentarze są różne. Jakby manekina pomalowali na złoto i posadzili na starych pustakach z odzysku. Takich rzeźbiarzy mamy świetnych i nie wykorzystać ich złotych rąk. Czyli ktoś tutaj popiera moje zdanie, że mamy wielu rzeźbiarzy.
No tak.
Pan Mariusz, koszmarek, aż oczy przecieram ze zdziwienia. Dalej, w ogóle czemu to służy? Nie dość, że to paskudne, to jeszcze postawili go tak, jakby go zgubili.
No, trzeba przyznać, że otoczenie wygląda inaczej niż to, co nam prezentował jakiś czas temu burmistrz na wizualizacjach.
Tu jeszcze przytoczę jeden komentarz. Baranowski pewnie kazał wystrugać na warsztatach w ZSZ. Okej, ławeczka jest.
No,
Miejmy nadzieję, że coś ruszy z promocją tego Henryka Sienkiewicza i naszej ziemi łukowskiej, no bo jeżeli to ma być szczyt możliwości, no to jest tak chyba słabiutko.
Ja myślę, że mieszkańcy po prostu dobrze zrobią, jeżeli w miarę szybko przyzwyczają się do nowego gościa na placu Solidarności.
No już przyzwyczaili się, tak. Dokładnie tak.
A co tam? Stoi, stoi.
Henryk Sienkiewicz wielkim poetą był.
A teraz jest pusty. A liczyliśmy na owocną konwersację.
Jak władze powiatu. Dobra, przechodzimy do kolejnego artykułu.
To ja mam tutaj taki artykuł i tak może pozwolę sobie troszeczkę nawiązać do tego pomnika, pomnikoławki. No, jak już wspomnieliśmy, gdyby Henryk był wypełniony, kosztowałoby 300, no ale 300 nie można było dać na pomnik, dlatego że trzeba było 120 tysięcy wydać na nowy samochód dla burmistrza. I tutaj mamy we Wspólnocie Łukowskiej krótki artykuł na ten temat.
Burmistrz Dariusz Szóstek wyjaśnia, że różne urzędy podlegające Urzędowi Miasta już posiadają samochody służbowe i te samochody sobie jeżdżą, służą, a ten samochód, służbowa Toyota dla urzędników z Łukowa kosztowała 100 tysięcy złotych, tak jest.
Ale ma napęd na 4 koła.
Napęd na 4 koła, no to bardzo ładnie, więc będzie mógł jeździć też czasami po gminie w razie potrzeby. Z artykułu wynika, że to jest pierwszy samochód dla Urzędu Miasta, więc czy dla burmistrza i nie, w artykule jest napisane, że dla Urzędu Miasta, ale może autor artykułu nie sprecyzował.
Dla burmistrza, bo Urząd Miasta jakieś kupował. Mhm. Nie, jednostki podległe miały już samochody. Mhm.
Jednostki podległe, tak. Więc można się zadać sobie pytanie, czy 120 tysięcy to jest dużo, czy mało, bo z jednej strony wiemy, że na przykład już za 8 dych można kupić ładny samochodzik. Z drugiej strony, no jeżeli ten samochód,
Jak za swoje to dużo, jak za państwowe to mało.
jak za państwowy to mało, no. Więc można zadać sobie pytanie, czy taki samochód będzie dobrze reprezentował miasto. Z drugiej strony prezydent Krakowa miał Audi A6 za 155 tysięcy złotych. No, to było już z 3 lata temu. Samochód poszedł pod młotek za znacznie mniej. W każdym razie, no tak, no Łuków to nie Kraków.
Właśnie, nie porównuj Krakowa do Łukowa.
No właśnie.
Oni nie mają takiej.
Oni nie mają takich ławeczek, więc no nie wiem, no chyba każdy mieszkaniec może sobie sam odpowiedzieć na to pytanie.
Korzystając z okazji powiem, że wkrótce zrobimy dwie sondy uliczne dotyczącą Henryka Sienkiewicza, a w zasadzie ławeczki oraz samochodu.
O samochód też zapytamy, niech ludzie powiedzą, co myślą.
No niech mieszkańcy... Tak, bo może potrzebne według mieszkańców są dwa samochody i będzie trzeba drugi dokupić. No bo mieszkańców trzeba słuchać.
No tak, bo jednak wiceprezydent, wiceburmistrz, przepraszam, też powinien mieć swój służbowy.
No, dokładnie.
I sekretarka.
Ja przechodzę z Łukowa do Ryk. Twój głos, chyba jedyna gazeta w tamtym rejonie i temat na pierwszej stronie. Tak zarabia władza. Możemy tutaj poczytać, ile zarabiają samorządowcy w powiecie ryckim, jakie mają mieszkania, domy, samochody, inne nieruchomości. Najwięcej zarabia starosta Jagiełło, najmniej pani burmistrz Dęblina, pani Siedlecka. Kolejnym ważnym tematem, który jest na ustach mieszkańców powiatu ryckiego, a głównie mieszkańców miasta Dęblin, jest napad na jubilera. W tamtym tygodniu kilku zbójów dokonało takiego napadu, dokonali rozboju i policja opublikowała ich fotki z monitoringu. Może te fotki nie są idealne i apeluję, jeżeli ktoś widział, no to prosimy zgłaszać jak najszybciej, żeby ująć tych zbójów.
I oczywiście Was do tego zachęcam.
A jeśli chodzi o zbójów, ja tutaj też mam inny taki ciekawy artykuł, o którym już wspominaliśmy troszeczkę w zeszłym tygodniu w programie Short News Info. Mianowicie myśliwy przestrzelił dom. I tutaj oczywiście w shortach tak bardzo krótko wspomniałem na ten temat. Tutaj w artykule możemy się dowiedzieć wielu, wielu szczegółów interesujących. Mieszkanka Biard wyszła z domu, trafił w niego pocisk wystrzelony przez myśliwego i tutaj dyskusje, zastanawiają się. Jest opis całej sytuacji, gdy policja przyjechała do domu, aby to wszystko pomierzyć, pofotografować. Podobno balistyka, tak, tor pocisku, podobno policji zajęło to całą noc.
Balistyka, tor pocisku.
No słusznie, nie wiem czy słusznie, czy niesłusznie, ale no, panowie pracowali bardzo dobrze.
I złapali kogoś?
Przerażeni mieszkańcy, to znaczy policja ustaliła, że tam jakiś myśliwy sobie w tym czasie, nie wiem czy polował, czy coś, ale rzekomo był za daleko, aby ten pocisk mógł do tego domu, nie wiem czy dostrzec, czy przebić tę ścianę. Ale tutaj na zdjęciach widzimy, że ten pocisk rzeczywiście ścianę przebił, więc tutaj musieliby się wypowiedzieć eksperci. Mamy też na zdjęciu broń, z której ten pocisk rzekomo został wystrzelony. No i oczywiście budowanie napięcia, że ktoś mógł w tym miejscu przebywać, że gospodyni w tym miejscu stawiała.
Mógł być Sienkiewicz.
O, Sienkiewicz mógł tamtędy <laughs> przechodzić, że mogła w tym miejscu stać deska do prasowania i tak dalej. Oczywiście, gdyby stała się tragedia, naturalnie nie byłoby nam do śmiechu, oczywiście, jasne. A niemniej jest to takie troszeczkę budowanie napięcia, że ktoś mógł przechodzić ulicą, czy właśnie Sienkiewicz, czy wnuk Sienkiewicza, czy wnuczka Sienkiewicza, czy może jakiś inny sienkiewiczowski człowiek. W każdym razie mamy zdjęcia, mamy akcję, mamy napięcie i można sobie ten artykuł przeczytać. No i w zasadzie tyle. No Sienkiewicza tam nie było, bo siedział tutaj cały czas.
Dokładnie. A zauważyłeś, że te skrzypce są takie małe? <clears throat> Zobacz, mieszczą mi się
Tak, zwróciłem na to uwagę już wcześniej i zastanawiałem się dlaczego, ale może dlatego, że te skrzypce mają nawiązać do książki Janko Muzykant, a to jak wiemy, to była bardzo cieniuteńka książka, więc skrzypce też są małe.
Janko Muzykant. Czytało się. I tym optymistycznym, cienkim akcentem kończymy. Piotr Struczyk, Henryk Sienkiewicz i Sebastian Ignaciuk.